Sobotni salon piękności i flota leci do spa. Jak mnie potrzymasz za nóżkę, to też mnie umyją na niedzielę.
Dobrze, z chęcią.
A te, te quattro się nie kwalifikuje, bo mogłyby zostać blachy na myjni. Kto to by potem polepił? I flota gotowa do podboju kosmosu. Szybka akcja nieuzgodniona z żoną, no. Jak się człowieku ubierzesz, jak człowiek niemalże, tak trochę lepiej, to prezes nawet tutaj kawę daje. Mamy takie rzeczy, to nie gada przez telefon, zrobimy szybki przegląd baniaków. Pyk. O, tu coś nowego nawiózł. To już w beret się nadaje. To mi się podoba.
Wino zaznaczone od dołu, oberwane. Spod palmy prosto do Suchedniowa. <laughs> No i wypijemy sobie pod, pod, pod tym, pod, pod fontanną dubajską.
W początku myślałem, że normalnie Krzysztof leci z beli bołtami, będzie gdzieś koło mnie ryby łowił. A to normalnie sobie chłopina zimowe laczki do kombaja kupił. O, jaką choinkę ma zajebistą. Ej, ktoś mi skurczył chomika na zimę. Bo był taki ładny, ze trzydzieści centymetrów. No teraz ma z ogonem dwanaście. Sprawa jest.
Do mnie?
No, pomóż mi.
Jak? Ale czym?
Postrzeliłem się. <laughs>
Gdzie?
W pupę. Stado w komplecie. Młody oczywiście już kotletem miesza wodę. Do góry. No.
Liście w las.
Drzyj to to. Pomalutku nim podszarpuj.
Liście w lasku.
Podszarpuj nim pomalutku.
No weź podszarpnij.
Nie widzę go.
Też bym... Albo poszedł w chuj. Mhm. Aha.
Wypięty. By nie było, że wszystkie wyjazdy na zero. Dobrze jest złowić też coś u siebie.
Jest.
No, tak będzie ze trzynaście centów. Może piętnaście, jak go dobrze rozdepczę. To nie jest mi dłużny. Ja okonka, młody okonka.
Ja większego.
Dobra, ty większego. Jesteśmy po jeden.